Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Alleluja. Jezus Chrystus, będąc bogaty, dla was stał się ubogi, aby was swoim ubóstwem ubogacić.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał go do siebie i rzekł mu: Cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządu, bo już nie będziesz mógł być rządcą. Na to rządca rzekł sam do siebie: Co ja pocznę, skoro mój pan pozbawia mnie zarządu? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę usunięty z zarządu. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: Ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: 100 beczek oliwy. On mu rzekł: Weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz 50. Następnie pytał drugiego: A ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: 100 korcy pszenicy. Mówi mu: Weź swoje zobowiązanie i napisz 80. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z ludźmi podobnymi sobie niż synowie światła. Ja także wam powiadam, zyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzie niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, prawdziwe dobro kto wam powierzy? Jeśli w zarządzie cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, kto wam da wasze?
Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Gdzie skarb Twój, tam będzie i serce Twoje. Te słowa Jezusa stają się niejako kluczem rozumienia, gdzie jest głębia, wartość ludzkiego życia, co jest w życiu ludzkim najważniejsze. Gdzie skarb, tam serce. I dzisiaj ta przypowieść pyta nas, gdzie jest nasze serce, komu służy, komu jest podporządkowane, dla kogo bije. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Człowiek nie może służyć Bogu osobowemu, kiedy to, co nieosobowe, staje się ważniejsze od Boga. Mamona, pieniądz, wartość. Czasem to niekoniecznie musi być coś materialnego, bo czasem tą wartością będzie dla nas zdrowie, będzie dla nas szacunek innych. To narzędzie, to pomoc, by dobro mogło się dokonywać, a nie jest to dobro samo w sobie. Tak wielu przecież może mieć wypchane portfele i żadnego dobrego uczynku na koncie. Może mieć wielkie bogactwa, wielkie godności, wielkie zaszczyty i żadnego człowieka, który byłby wdzięczny za spotkanie się z daną osobą. Modlitwę dziękczynną, którą wznosi do Boga za dobro otrzymane od bliźniego.
Nie możemy służyć Bogu, jeśli służymy mamonie, bo ostatecznie zły duch wykorzysta to, by odebrać Bogu miejsce w naszym życiu. Człowiek zapracowany na przykład w pogoni za dobrami tego świata, jak często się tłumaczy, że na modlitwę na Boga nie ma czasu albo nie ma sił. Jak często człowiek, kiedy ma możliwość okazać miłosierdzie, zaczyna kalkulować, jaki będzie z tego dla mnie zysk. Bo może jestem w stanie sobie to odliczyć od podstawy opodatkowania. Przejmująca jest ta dzisiejsza Ewangelia, bo pozornie ktoś mógłby pomyśleć, że Jezus pochwala nieuczciwość. Ale Jezus, Pan, nie pochwalił nieuczciwości rządcy. Pochwalił tylko to, że roztropnie postąpił. Że mając do wyboru dobra tego świata, zobaczył, że prawdziwa wartość leży zupełnie gdzie indziej, by mnie do swoich domów przyjęli, gdy będę odsunięty od zarządu. Jak często i w dzisiejszym świecie człowiek może wejść w taki sposób przeżywania swojego życia, że nagle ludzie są wokół niego, bo może coś, bo ma jakąś sprawczość. Ale kiedy się okaże, że straci tą sprawczość przez chorobę, czasem może właśnie przez utratę urzędu, nagle się okazuje, że ci, którzy mówili, jesteś moim przyjacielem, że ich już nie ma. Jest to powiedzenie, przecież prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Ale prawdziwych przyjaciół nie poznaje się tylko w biedzie, ale prawdziwych przyjaciół poznaje się w codzienności. W tym, że to człowiek jest ważny, a nie to, co posiada, nie to, kim jest.
I dlatego święty Paweł zachęca, by modlić się za wszystkich, by modlić się za tych, którzy sprawują władzę, modlić się za tych, którzy zarządzają dobrami tego świata, nie by mieli tych dóbr więcej, ale by można było prowadzić życie ciche i spokojne. Bo kiedy człowiek pragnie dóbr tego świata i nie potrafi powstrzymać tego swego pragnienia, to nagle okazuje się, że zaczynają cierpieć niewinni. Że ten, który nikt nic nikomu nie zawinił, nagle jest dotknięty konsekwencjami zła czynionego przez innych. Tracąc na przykład oszczędności całego świata, całego swojego życia, tylko dlatego, że ktoś kradnie dla swoich luksusów, dlatego by nie rozpocząć normalnego życia uczciwego, gdzie pracą swoich rąk, swoim wysiłkiem będzie zdobywał utrzymanie na swój chleb i nie będą za tym stały łzy ludzi skrzywdzonych, okradzionych, oszukanych, przez to też pozbawionych godności. Święty Paweł mówi, byśmy mogli prowadzić życie z całą pobożnością i godnością. Bo jak człowiek doświadczy cierpienia, zranienia ze strony drugiego człowieka, doświadczy niesprawiedliwości, bardzo trudno mu będzie później w modlitwie dostrzegać wartość dobra. Jak często wtedy człowiek przed Bogiem nie wylewa swoje serce, nie wylewa swoją modlitwę, ale swoje przekleństwa, swoje złości, swoją nienawiść, swoją niechęć. Jednocześnie staje się wtedy głuchym na Boga. Święty Paweł mówi, niech mężczyźni modlą się w każdym miejscu, podnosząc ręce czyste, bez gniewu i sporu. To jest ta intencja, to jest ta dyspozycyjność serca, która sprawia, że modlitwa Jest dojrzalsza, jest owocniejsza, bo skupia mnie na Bogu, a nie na doznanej krzywdzie. To jest oczywiście trudne, bo każdy z nas nie będzie wolny od zła czynionego przez innych. Na wiele różnych sposobów tego zła możemy doświadczyć. Pytanie jest tylko wtedy, co z tym robimy, do kogo z tym idziemy. Czy pamiętamy, że sędzią jest Bóg? Że ja też jako wierzący mam modlić się o nawrócenie tych, którzy się pogubili na drogach współczesnego świata. Modlić się o nawrócenie zatwardziałych grzeszników. Modlić się o opamiętanie dla tych, którzy wybierają drogę łatwego zysku. Gdyby tak nie było, więzienia byłyby puste. Jak wielu jest tych, którzy nie widzą innego sposobu, jak przemocą, jak nieuczciwością zapewniać sobie byt na tej ziemi, ale tak naprawdę nic nie zyskują. Nieuczciwość nie sprawia w człowieku nic dobrego, nie formuje go, nie uszczęśliwia, nie napełnia go pokojem. Okazuje się, że wtedy może w pewnym momencie zobaczyć: straciłem wszystko. I żeby tak się nie działo, dzisiejsza Ewangelia o opamiętanie. Opamiętanie ratuje człowieka. Rządca się opamiętał, uznał swój grzech, swoją nieuczciwość. Nie tłumaczył się Panu, że to fałszywe oskarżenie, że tak nie było. Widocznie tak było, skoro nie protestuje, ale szuka rozwiązania. Bibliści mówią, że to, co każe odkreślić od zobowiązań swojego Pana, to jest to, co było jego zyskiem.
To jest podobna postawa, gdy Zacheusz przyjmuje Jezusa do swego domu. I wtedy mówi: Panie, jeśli kogoś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Jezus mówi: dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Dobra tego świata, dobra materialne, jeżeli przez nie nie potrafimy dostrzec drugiego człowieka, zawsze będą źródłem naszego upadku. Tak się dzieje, kiedy bogacz nie dostrzega Łazarza, który leży u bram jego pałacu. Tak się dzieje, kiedy bogaczowi obrodzi nadmiarowo pole i zamiast to, co jest ponad, zobaczyć, mogę tym obdzielić innych, to mówi: zburzę spichlerze, pobuduję większe i powiem sobie: masz dobra na długie lata, żyj, używaj, pij. Mam dobra dla siebie, nie dla innych. I wtedy to przejmujące słowo Biblii, słowo Boga, głupcze. Jeszcze dziś zażądają Twojej duszy. Komu przypadnie to, coś przygotował, coś zebrał. Żadne dobro materialne za nami na tamten świat nie podąży. Tylko to dobro, które uczyniliśmy. Wszystko, cokolwiek jednemu z najmniejszych uczynili, mnieście uczynili. Nakarmiony głodny, napojony spragniony, przyodziany nagi, odwiedzony więzień, chory, okazane miłosierdzie. Oto Pan pyta na sądzie Bożym. A jednocześnie dzisiejsza Ewangelia mówi, że jest to droga formowania naszego serca, bo kto jest w małej rzeczy wierny, ten i wielkiej wierny będzie. Kto będzie w małej rzeczy uczciwy, ten będzie i uczciwy w wielkiej. Dlatego mamy patrzeć na nasze motywacje, na nasze wybory. Rachunek naszego sumienia nie może zniknąć z naszego życia duchowego. Nie może przy sakramencie pokuty być po łebkach. Nie może dziać się tak, że Myślę sobie, jakoś to będzie. Jakoś cudownie, bez współdziałania z Bożą łaską, jutro stanę się lepszym. Możesz stać się lepszym, ale z łaską. Ciemność ustępuje tylko światłu. Ciemność nie przemienia się w światło. Ustępuje miejsca światłu. Dlatego tak istotne jest zobaczyć w tej dzisiejszej Ewangelii słowo nadziei. Słowo, w którym Pan Bóg mówi, nawet jeżeli tracisz dobra moje, marnotrawisz je, w zarządzie niegodziwą mamoną nie jesteś wierny, to jeżeli zaczniesz służyć Bogu, to Bóg okaże, że jest wierny. To Bóg okaże, że jest hojny. To Bóg okaże, że jesteś zaopiekowanym. I wtedy nawet dzieląc się wszystkim, co masz, nie stracisz nic, a zyskasz więcej. Dzisiejsza Ewangelia też każe nam na nowo odkrywać wartość relacji. Mamona, mówi Ewangelia, jest nam dana po to, by zyskiwać sobie przyjaciół. Nie by mieć więcej mamony, ale by zyskiwać przyjaciół. Ostatnia myśl to pierwsze czytanie. Z jednej strony człowiek, który ślepo podąża za zyskiem kosztem drugiego człowieka. Z drugiej strony Bóg, który patrzy na uczynki i odpowiedź psalmisty, że Pan podnosi z prochu nędzarza, dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt. Nie pozwólmy, by świat, w którym żyjemy, może to pozorne tylko królowanie mamony, By nie odebrało nam nadziei królestwa, które Bóg daje. Nie odebrało nam radości i godności przeżywanego życia, które stawia na człowieka, na relacje. Mówiąc językiem Jana Pawła II, byśmy bardziej byli niż mieli, by w naszym życiu mieć nigdy nie zastąpiło być.